Ci piłkarze odeszli tego lata z Ekstraklasy. Cześć, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zapraszam Was na ostatni materiał poświęcony stricte transferom, a więc zamykamy sobie rozdział jakby podsumowań transferowych tego letniego okna w Ekstraklasie. Nagrałem już sporo odcinków dotyczących transferów last minute. Dwa filmy pojawiły się w tej tematyce, pojawił się także film dotyczący w ogóle podsumowań transferów i mojej subiektywnej listy dziesięciu najlepszych ruchów klubów Ekstraklasy. Oczywiście zachęcam Was do tych materiałów, linki znajdziecie na dole. Teraz z kolei zamkniemy sobie tą klamrą, a więc spojrzymy na piłkarzy, którzy opuścili naszą kochaną Ekstraklasę i żeby było zabawniej i ciekawiej, zebrałem sobie tych wszystkich piłkarzy w takiej liście, żeby zrobić z nich skład, a więc jedenastkę zawodników, która wybiegłaby na boisko, a więc przed Wami najciekawsi piłkarze, którzy opuścili tego lata Ekstraklasę w takim zestawieniu, jakim wybiegliby na boisku. Na samym początku oczywiście tylko zachęcam do tego magicznego czerwonego guzika o nazwie subskrybuj, kliknijcie koniecznie, żeby nie przegapić moich treści, a teraz zapraszam Was na program. Jedenastkę zaczniemy sobie od Karola Niemczyckiego, który opuścił tego lata Cracovię i trafił na zaplecze Bundesligi, konkretnie zasilił Fortunę Düsseldorf, natomiast w tym nowym zespole jeszcze nie zadebiutował. Póki co wszystko od deski do deski gra dwudziestosześcioletni golkiper Kerstin Mayer, więc były bramkarz Pasów czeka na swoją szansę, z pewnością perspektywiczny, ciekawy golkiper, natomiast no jeszcze nie miał szansy udowodnić swojej jakości za naszą zachodnią granicą. Jeżeli chodzi o blok obronny, to mamy tutaj prawdziwych kozaków, natomiast tak trochę na siłę, jako prawego obrońcę umieściłem Richarda Jensena, który opuścił Górnika Zabrze tego lata. Sporo mówiło się, że z klubem rozstał się zarówno Okunuki, jak i Bergström, no i dużo mówiono o tych zawodnikach, że to są generalnie kluczowi piłkarze, no i w Zabrzu jest duża pustka po tych dwóch wyrwach, natomiast bez wątpienia Jensen również był takim kluczowym piłkarzem, no i pod koniec tego okna transferowego zasilił już szkockie Aberdeen, w którym już rozegrał kilka spotkań. Generalnie myślę, że postać fundamentalna. Nie wiem, czy na tyle ważna, że teraz ten cały Górnik się posypał, natomiast z pewnością jeden z liderów tej linii obronnej, no i bez wątpienia widać, że nie ma takiego właśnie szefa z tyłu w drużynie Jana Urbana, który z pewnością byłby teraz bardzo potrzebny. Drugim środkowym obrońcą już jest Polak, mówię tutaj konkretnie o Majku Nawrockim, a więc duży transfer, który się zmaterializował. Legia Warszawa zarobiła mniej więcej pięć miliona euro na tym ruchu. Piłkarz trafił do szkockiego Celticu, no i mówiąc całkiem serio, wydaje się, że to jest bardzo ciekawa droga rozwoju. Osobiście mi szkoda, że obecnie ma kontuzję, bo z pewnością pojawiłby się na kadrze, przynajmniej tak mi się wydaje i tak próbuję dedukować tę logikę Fernando Santosa, jeżeli chodzi o te powołania na wrześniowe mecze. Natomiast ten uraz wydaje się jakoś bardzo niegroźny, to znaczy wkrótce Nawrocki wróci do gry. Rozegrał już kilka spotkań w barwach nowego klubu, no i pokazał się z całkiem dobrej strony. Generalnie piłkarz, który przy odpowiednim rozwoju ma dużą, realną szansę na to, by wkrótce zostać reprezentantem Polski. Kolejny piłkarz na liście to jest Robert Iwanow, a więc były obrońca Warty Poznań, zawodnik, którego mi szkoda, że odszedł z Ekstraklasy, natomiast szukał nowych wyzwań, chciał się rozwijać poza Ekstraklasą, trafił do Eintrachtu Braunschweig. Myślę, że postać ciekawa, reprezentant Finlandii no wyróżniał się w polskiej lidze, nie ma co, zresztą też nieprzypadkowo, e, trafił na radary Lecha Poznań, no i mówiło się o ewentualnym transferze jeszcze latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale fakty są takie, że po wypełnieniu kontraktu odszedł właśnie za darmo do Eintrachtu Braunschweig, no i w Niemczech kontynuuje swoją karierę. Na lewej obronie piłkarz, który również był związany z Poznaniem, ale z drugą jego stroną, a więc Pedro Rebocho, był piłkarz Kolejorza, kopie teraz w lidze arabskiej. Fajnie tam wygląda, bo dla Al-Khali zagrał już pięć spotkań, zanotował jedną asystę i generalnie jest pierwszym wyborem. Może martwić na pewno jego następca, Elias Andersson, natomiast jeżeli chodzi o te nowe transfery, czy generalnie nowe twarze, to myślę, że też pojawi się u mnie taki specjalny odcinek na temat piłkarzy, którzy nie do końca dobrze wyglądają. No i mam tutaj na myśli przede wszystkim piłkarza, który właśnie trafił do Lecha z Djurgården, natomiast no, Pedro Rebocho odszedł. Myślę, że postać znacząca w Lechu Poznań w tamtym sezonie, ale także w tym sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, kiedy Lech Poznań sięgał po Mistrzostwo Polski. Piłkarze drugiej linii to są postaci bardzo ciekawe. Przede wszystkim to jest Łukasz Łakomy, który odszedł z Zagłębia Lubin i zasilił Young Boys, z którym zagra między innymi w Lidze Mistrzów, także fantastyczny awans sportowy tego środkowego pomocnika. Myślę, że na pewno nie będzie żałować. Żałować też nie będzie Zagłębie, które zarobiło na nim sporo pieniędzy. Łącznie w Young Boysach rozegrał pięć spotkań, zanotował asystę, a także bramkę w ostatniej kolejce ligowej. Co ciekawe, w meczu Servette, które Young Boys wygrało jeden do zera, no to właśnie była jedyna bramka, którą trafił Łakomy, także taki gol nie dość że debiutancki, to jeszcze z wagą trzech punktów. Kolejnym piłkarzem środka pola jest Mateusz Łęgowski, a więc reprezentant Polski. Mi osobiście trochę szkoda, że odszedł, bo w takich przedsezonowych typowaniach umieściłem go w, na takiej liście piłkarzy najbardziej rozwojowych, w skrócie, którzy zanotują jakiś niemożliwy progres, no i niestety nie będziemy w stanie tego śledzić. Oczywiście z perspektywy ekstraklasowej, no bo brałem pod uwagę jedynie to, co będzie się działo w polskiej lidze. Łęgowski odszedł do Salernitany, gdzie będzie grał pod okiem Paulo Sousy, a więc byłego selekcjonera reprezentacji Polski. No z perspektywy chłopaka, jak i samej Pogoni, myślę, że taki ruch uzasadniony, natomiast konsekwencja tego jest taka, że Pogoń wygląda słabiutko. Oczywiście nie na samym Łęgowskim wszystko się trzymało, natomiast był jedną z postaci kluczowych, no i z pewnością wiele by pomógł ekipie portowcom, gdyby w Ekstraklasie pozostał. Innym piłkarzem Pogoni Szczecin, którego umieściłem w tym rankingu, przesunąłem go na prawą stronę, żeby ta jedenastka miała takie ręce i nogi, jest Sebastian Kowalczyk, a więc zawodnik, który trafił za ocean i gra teraz dla Houston Dynamo. W drużynie M L S-u rozegrał trzy spotkania, jeszcze czeka na swoje debiutanckie trafienie. No i generalnie Kowalczyk no, był łączony z zagranicznym transferem od dłuższego czasu, jeszcze zimą, pół roku temu. Mówiło się o jakimś wstępnym zainteresowaniu klubów z M L S, no to doszło do finalizacji dopiero latem. Myślę, że sam piłkarz nie żałuje, no bo też potrzebował pewnie jakiejś takiej zmiany po wielu latach w Pogoni, bo jest oczywiście wychowankiem portowców. Myślę, że piłkarz perspektywiczny, jeżeli będzie regularnie grał, no to z pewnością można jego spojrzeć. Fernando Santos. Idziemy dalej, absolutna gwiazda tamtego sezonu, a więc Michał Skóraś. Natomiast pytanie, czy to była droga do końca przemyślana, no bo wszystko się na tym, na papierze zgadzało, jak sobie prześledzimy jakby te kulisy transferu, a więc kwota i też kierunek, a więc nie taka, powiedziałbym, mocna liga, skok na głęboką wodę, tylko liga belgijska. Klub F C Brugge, który wyłożył około sześć milionów euro za skrzydłowego Lecha Poznań. Natomiast pytanie jest, czy on tam się dobrze rozwija, no bo jak spojrzymy sobie na jego bilanse, to jest siedem spotkań, a także jedna bramka, natomiast te bilanse minutowe wypadają znacznie gorzej, bo jest to blisko dwieście pięćdziesiąt minut łącznie, tylko jeden mecz od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty wybiegany, no i generalnie piłkarz, który zbiera w Belgii ogony, jest raczej drugim, trzecim wyborem w Brugi, no więc pytanie, jak to będzie dalej wyglądało, no bo na razie perspektywy są słabe, fakty są takie, że w Poznaniu grał pierwsze skrzypce, natomiast w Belgii jest jedynie rezerwowym. Kończymy tę listę dwoma napastnikami. Pierwszym z nich jest Władysław Gutkowski, a więc były napastnik Rakowa Częstochowa, który przeniósł się po sezonie do Korei Południowej. W koreańskiej lidze rozegrał tylko trzy spotkania, no i też taka, powiedziałbym, trochę przykra historia, no bo groźna kontuzja, no i Gutek wypada z gry na kilka, kilkanaście miesięcy, nie wiadomo kiedy zagra. Ten uraz jest poważny, także trzymamy kciuki, ślemy pozdrowienia, no i mamy nadzieję, że wkrótce wróci do gry. Ostatnim napastnikiem na tej liście, właściwie tak jak Skóraś, to jest taka, powiedziałbym, gwiazda naszej ligi, piłkarz, który niesamowity progres zanotował, jeżeli chodzi o tamten sezon, a więc Szymon Włodarczyk, który zamienił Górnika Zabrze na austriacki Sturm Graz. W tym sezonie już zanotował dziewięć występów, siedem bramek, dwie asysty, także naprawdę no, bilans generalnie, który, którego nie powstydziliby się piłkarze patrząc na całą rundę, no bo czasami jest tak, że piłkarz ofensywny uzbiera te fajne cyfry po kilku, kilkunastu spotkaniach. Tym samym Włodar już na początku sezonu bryluje. Jego brak wśród powołanych pewnie jest sporym zaskoczeniem, zwłaszcza że mówiło się, że pojawi się na kadrze na te spotkania z Wyspami Owczymi i także z Albanią, natomiast jeżeli będzie w takim gazie i będzie dobrze wyglądał między innymi w tych meczach z Rakowem Częstochowa w Lidze Europy, no to wątpię, żeby jego zabrakło na tym październikowym zgrupowaniu. Tak wygląda ta kadra, tak wygląda ten skład jedenastu piłkarzy, którzy opuścili polską ligę tego lata, no i zasilili kluby zagraniczne. Za większością pewnie będziemy tęsknili. Tak sobie podsumowując, myślę, że najciekawszy transfer to jest oczywiście ten Maik Nawrocki, a także Szymon Włodarczyk. Łakomy z pewnością też zanotuje ciekawy progres, czy Łęgowski, który może się rozwinąć w Serie A. Jeżeli chodzi o Michała Skórasia, no to z pewnością na razie niepokój. To jest to, co nam towarzyszy, z uwagi na to, że nie jest on piłkarzem podstawowego składu, natomiast być może jego hierarchia się zmieni, być może dostanie szansę w tych spotkaniach z Wyspami Owczymi i z Albanią, no i gdzieś tam na bazie tego, co pokaże w reprezentacji, zmieni się jego hierarchia w klubie, no bo na razie wygląda to słabiutko. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o ten skład transferów wychodzących. Myślę, że zamykamy temat transferów na to lato, bo mówiąc serio, też jestem trochę zmęczony i podejrzewam, że tak samo i wy. Myślę, że te transfery to już jest to, co chcemy mieć za nami. Będziemy żyć plotkami w okolicach listopada, grudnia i stycznia, kiedy na nowo to okno transferowe się otworzy, no i kolejne, powiedziałbym, ciekawe newsy będą regularnie wpadać. Dajcie znać koniecznie, co myślicie, jeżeli chodzi o te transfery wychodzące, kogo Wam najbardziej brakuje, jeżeli chodzi o polską ekstraklasę. Na samym końcu zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. E, dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.